Dzisiaj Wam pokażę zestaw SmartHome Xiaomi Mijia. W takim zestawie mamy gatewaya, który zarazem jest lampką i wspiera protokół Zigbee do komunikacji z pozostałymi komponentami. Niestety dostępna jest wersja tylko chińska z chińskimi konektorami, ale mamy przejściówkę, która pozwoli nam łatwo używać tego również w Polsce, czy też w każdym kraju europejskim. Okay. Oprócz tego mamy tutaj kontraktor do zamontowania na drzwiach lub oknie. Przede wszystkim super rozmiar. Jest naprawdę bardzo mały w porównaniu na przykład z Digo, który wcześniej testowałem. Jest gdzieś mniej więcej o połowę albo o 2/3 nawet mniejszy. W zestawie mamy jeszcze smart gniazdko, niestety również z chińskimi bolcami. Stosunkowo mały rozmiar. Będzie możliwe podpięcie również europejskiej wtyczki podwójnej. Ok. Czwartym elementem w zestawie jest taki czujnik ruchu. Również bardzo, bardzo mały, jak na czujnik ruchu. Pod spodem mamy gumową powierzchnię, dlatego będzie stabilnie, ale niestety nie ma możliwości zamontowania tego przy ścianie, jak zwykle to robimy przy takich urządzeniach, ale będzie go można użyć gdzieś, gdzie będziemy mogli położyć na jakiejś półce, gdzie będzie obserwował przestrzeń. I ostatnim elementem jest przycisk. Przycisk, który możemy dowolnie parować z każdym w tym urządzeniem, czyli Na pierwszą myśl przychodzi mi raczej tylko wyłącznik, włącz, wyłącz. Również może być to sterowanie tej lampki, włącz, wyłącz lub komponowanie całych scenariuszy i wyzwalać tylko tym przełącznikiem.